Osoby starsze oddawane do szpitali jak do przechowywalni bagażu. Niestety, taką tendencję od dłuższego czasu zauważają lekarze. Ich zdaniem to nie wyjątek, a coraz częściej reguła. Najbliższa rodzina często specjalnie nie dba o staruszków, by tych bez problemu zabrało pogotowie ratunkowe na chwilę przed planowanym urlopem. W ten okrutny sposób pozbywają się kłopotliwego ciężaru. Czy to już znieczulica, brak empatii, a przede wszystkim, czy tego typu problemów opiekuńczych nie można rozwiązać w bardziej ludzki sposób?
Wakacje. Od wielu lat w tym czasie szpitalne oddziały zapełniają się osobami w podeszłym wieku. Niestety zdecydowana większość tych pacjentów trafia do szpitala nie ze względów medycznych, a społecznych. W ten sposób ich prawni opiekunowie, najczęściej członkowie najbliższej rodziny, próbują pozbyć się problemu, wymuszając na lekarzach pierwszego kontaktu lub ratownikach medycznych skierowania bądź odwiezienia seniora do szpitala. Taką tendencję obserwujemy już od kilku lat, mówi Grzegorz Chłodek, dyrektor do spraw lecznictwa w Wojewódzkim Szpitalu nr 3 w Rybniku.
Najczęściej dotyczy to osób, które bezwzględnie wymagają pomocy osób trzecich i ci opiekunowie, no najczęściej są to dzieci, powiedzmy sobie na wprost. W okresie wakacyjnym poszukują możliwości ulokowania swojego podopiecznego pod fachową, ale jednak inną opieką.
A ci najczęściej mają już historię pobytową i to jest kolejny pretekst do umieszczania ich w placówce zdrowotnej, choćby z powodu nagłego pogorszenia zdrowia, niekoniecznie prawdziwego. Tu najczęściej nie ma możliwości szybkiej oceny stanu zdrowia przyszłego pacjenta.
Siłą rzeczy taki pacjent jest kierowany do szpitala. Przeprowadzenie w miarę kompleksowej diagnostyki zajmuje od kilku do kilkunastu dni. No i ten czas można wykorzystać na własne potrzeby.
Tutaj sytuacja się zapętla, bo miejskie ośrodki pomocy społecznej niestety już nie mają możliwości przyjmowania seniorów w okresie letnim z dwóch powodów: braku takiego zapisu w statusie placówki i pełnego obłożenia.
Są telefony, są pytania. Proszę Państwa, my kierujemy w tym momencie do domów prywatnych. Prosimy o kontakt z domami prywatnymi, które mają w ramach posiadanych miejsc taką możliwość właśnie, że można skorzystać na okres czasowy umieszczenie kogoś w tych placówkach.
Jedną z nich ma być nowo otwarty prywatny ośrodek w Kobiórze. Może on stać się tymczasowym albo stałym domem zastępczym dla seniorów. Jego oferta wypełnia lukę na rynku.
Dlatego, żeby stworzyć alternatywę dla domów, które nie spełniają wymogów albo które są nieprzystosowane i dla ludzi, którzy potrzebują takich domów.
A ponieważ od kilku lat nasze społeczeństwo się starzeje, dlatego już teraz powinno się zadbać o odpowiednią liczbę placówek opiekuńczo-leczniczych.